Niezwykłe odkrycie w Wielkiej Piramidzie w Gizie może pokazywać nam, gdzie znajduje się legendarna przedpotopowa wiedza, o której mówiło nam wiele źródeł. To odkrycie może naprawdę odmienić całe nasze rozumienie najodleglejszej prehistorii i może pokazywać, że piramidy wcale nie były grobowcami. Chodzi tutaj o odkrycie wielkiej pustki nad Wielką Galerią w Wielkiej Piramidzie w Gizie. Ta wielka pustka została odkryta przez 33 naukowców z różnych krajów, którzy połączyli się w projekcie ScanPyramids, czyli skanowanie piramid. Ten projekt polegał na badaniu mionograficznym, na tomografii mionowej, którą używa się w wielu innych miejscach, jak na przykład przy badaniu wulkanów czy reaktorów jądrowych. I według tych naukowców z całego świata, którzy połączyli się w jeden zespół, aby sprawdzić, gdzie mogą znajdować się dodatkowe komory w Wielkiej Piramidzie, nad Wielką Galerią znajduje się równie wielka pustka, która według nich jest pewną dziurą w Wielkiej Piramidzie na 99%. Dlatego, jak widzimy, są to dosyć pewne liczby i coś znajduje się nad Wielką Galerią. Jednak na razie te badania były w 2017 roku przeprowadzane i do tej pory nic nie udało się posunąć dalej, żeby sprawdzić, czy naprawdę tam coś jest. Jednak, czy może to być legendarna komora, która skrywała ogromną ilość wiedzy sprzed potopu? Jak się okazuje, piramidy w Gizie wcale nie musiały być grobowcami faraonów. Na co tak naprawdę, jeżeli chodzi o sam płaskowyż w Gizie, nie odnaleziono zbyt dużej ilości dowodów. Nie znaleziono żadnego ciała w Wielkiej Piramidzie oraz tak naprawdę w wielu innych piramidach w Egipcie. Mamy oczywiście coś, co wygląda jak sarkofag, jednak można to również interpretować jako skrzynia, która mogła przechowywać jakieś drogocenne rzeczy. Niektórzy twierdzą, że mogła nawet przechowywać legendarną Arkę Przymierza, ponieważ jej wymiary doskonale pasują do Arki Przymierza. Dlatego jak widzimy, piramida mogła przechowywać nawet Arkę Przymierza, a nie wcale zwłoki faraona. Jest to dosyć ciekawe, ponieważ według na przykład kronikarzy arabskich, którzy czerpali ze starożytnej wiedzy Koptów, którzy mieli przechowywać tę wiedzę aż ze starożytnego Egiptu, to Wielka Piramida w Gizie miała służyć jako schron. Schron nie dla ludzi, lecz schron dla zaginionej wiedzy sprzed potopu, ponieważ według kronikarzy arabskich, według tej tradycji koptyjskiej, to legendarny król Saurit miał zbudować piramidę w Gizie, ponieważ na 300 lat Przed potopem wyśnił, że będzie globalny potop, że będzie globalna powódź, globalny kataklizm, przez co pomyślał, że zbuduje piramidy, aby schować całą wiedzę, którą osiągnęła ludzkość przed tym kataklizmem, żeby była zachowana. To samo mamy w wielu innych tradycjach na całym świecie, gdzie przed potopem chowa się różnego rodzaju rzeczy. Jak wiemy, jeżeli chodzi o biblijną tradycję potopową, mamy Noego, który chowa zwierzęta, żeby później je rozmnożyć i później, żeby zamieszkały lądy. Jednak na przykład zaratustriański Ima chowa wiedzę w schronach, w podziemnych tutaj schronach i chowa na przykład nasiona przed zagładą. Według kronikarzy arabskich, gdy odkrywano na nowo piramidy, gdy wchodzono do ich środka, znajdowano w nich niezwykłe artefakty, takie jak nigdy nie rdzewiejące metale, takie jak giętkie szkła, które w tamtym czasie były czymś niezwykłym. Oraz według kronikarzy arabskich miały tam się znajdować popiersia i księgi przedpotopowych patriarchów. Również często król Saury, który miał zbudować te piramidy i tam zachować wiedzę, często identyfikowany jest z legendarnym bogiem mądrości Tothem, bądź późniejszym Hermesem Trismegistosem. Jak mówiłem w poprzednim odcinku dotyczącym legendarnych ksiąg Thotha, Thoth miał być skrybą, miał być wynalazcą pisma hieroglificznego oraz znowu miał być autorem kilkudziesięciu tysięcy ksiąg na różnego rodzaju tematy. Dlatego kto wie, czy w Wielkiej Piramidzie wraz z tymi artefaktami również nie miały znajdować się te legendarne księgi Thotha. Mogło to na przykład tłumaczyć nagły rozkwit wiedzy naukowej i filozoficznej u Arabów, którzy mieli odkryć tą piramidę i wejść do środka i zdobyć cały ten łup. Jak widzimy, jest to bardzo prawdopodobne, że naprawdę piramidy nie były wcale grobowcami, lecz były stworzone na wypadek Wielkiego Potopu, aby zachowały tam wiedzę. I jest możliwe, że tak jak większość znanych nam komór jest pustych, mamy tylko tę skrzynię, to może reszta tej wiedzy znajduje się właśnie w tej nowo odkrytej pustce nad Wielką Galerią, do której nikt jeszcze nigdy nie przybył, nikt nie wszedł do tej pustki. Może to tam znajduje się chociaż część tej zaginionej wiedzy. Jeszcze jeżeli chodzi o te różnego rodzaju artefakty wspomniane przez Arabów, to są one bardzo prawdopodobne, albowiem jak pisałem w mojej książce Déjà Vu, czy wszystko już było, oraz jak mówiłem w innych odcinkach dotyczących energii piramid, o których jeszcze będę więcej wspominał w przyszłości, to właśnie efekty energii piramid, tego, że jest ona taką dużą strukturą, powodują to, że naprawdę metale nie rdzewieją, co może dalej pokazywać, że te wieści Arabów mogą być prawdziwe, że naprawdę znajdowały tam się nierdzewiejące metale. I może cała piramida w Gizie, która zawiera w sobie złoty podział, zawiera w sobie liczbę pi i zawiera w sobie inne geograficzne różnego rodzaju korelacje oraz na przykład wymiary Ziemi, o czym mówiłem w innych odcinkach, To wszystko mogło naprawdę służyć zachowaniu tamtejszej wiedzy przed potopem, patrząc jeszcze na to, że legendarny Bóg mądrości Thoth był również nazywany mierniczym Ziemi, a jak mówiłem, mamy te wymiary Ziemi w Wielkiej Piramidzie w Gizie. Dlatego jak widzimy, to wszystko łączy się w jedną wielką układankę i to, że Wielka Piramida w Gizie była najprawdopodobniej skarbcem dla wiedzy i artefaktów sprzed potopu i że odkrycie tej wielkiej pustki w piramidzie może sugerować, że część tej wiedzy jeszcze tam się znajduje. Gdybyśmy odkryli tę wiedzę, mogłaby ona całkowicie wywrócić nasze rozumienie tego, jak wyglądała nasza przeszłość, jak wyglądała nasza starożytność, kto budował piramidy oraz na temat tego, jaką wiedzę posiadali nasi przodkowie, ponieważ widzimy, ta wiedza wydaje się być niezwykła. Nie zapomnij również obejrzeć innych odcinków na ten temat. Zapraszam Cię na inne social media oraz na mój kanał, na którym mówimy o największych zagadkach przeszłości, wszechświata i wielu, wielu innych takich rzeczach.